Them titties and let's get fucked.
Siemanko, z tej strony onkezi, witam was w kolejnym odcinku z Hurtworld, w którym pokażę wam, jak skutecznie rajdować bazy przeciwników. Zacznijmy sobie może od tego, że należy zwrócić uwagę na to, jak są postawione totemy. To jest w sumie moim zdaniem jedna z najważniejszych rzeczy, bo dzięki temu czasami możemy po prostu wejść nawet do bazy bez użycia C4. Więc zawsze sprawdzajmy, jak są ustalone działki. Jeżeli na przykład jest duża baza dość, to musimy sprawdzić, czy ona jest na jeden totem, czy na dwa, bo wtedy będziemy mogli określić mniej więcej, gdzie są te totemy. Bo wiadomo, głównie chodzi nam o to przy rajdowaniu bazy, żeby dojść do totemów. No wiadomo, czasami też do skrzynek chcemy dojść, czy tam do jakichś ważnych rzeczy, ale jednak chodzi o ten totem, nie? Żeby sobie wszystko pozabierać, tam jeszcze materiały na budowę, czy tam co potrzebujemy. Tak, dlatego zawsze to sprawdzajmy. O, jak widzicie, dobra. Jak widzicie, tutaj nie mam uprawnień do budowy, bo baza jest dobrze zbudowana. Przez co no nie będziemy mogli wejść rozwalając ten totem, bo często jak właśnie widzę, jak bazy są zbudowane, to są na czterech totemach, a w środku da się, poprzez to jak się dostajemy do jednego totemu, można się dostać do wszystkich innych, bo tu sobie mogę wszystko rozwalać, a nie, tu nie mam, autoryzuj. Tu sobie mogę wszystko rozwalać, no a tam już nie, bo jest inna działka i tam nie mam uprawnień. Więc to jest właśnie ważne, jeżeli rajdujecie, musicie sprawdzać te działki. Kolejną ważną rzeczą właśnie jest to, że no, tak jak tutaj jest zbudowane. Jak widzimy, sobie teraz tu mam autoryzację, ok. To sobie ją teraz zdejmę. No i teraz patrzcie, tutaj mam autoryzację na tej części. Na przykład załóżmy, że tu nie ma po prostu totemu. No i po prostu można sobie wejść tak do bazy. Nawet jeżeli tu jest totem, to tu już nie mogę, ale tutaj wszystkie po bokach mogę. Więc to sprawdzajcie zawsze. Kolejną rzeczą ważną przy rajdowaniu baz jest sprawdzanie, jak nisko położony jest beton, a raczej jak wysoko jest położony. Bo jak widzicie tutaj, ten beton jest postawiony specjalnie tak wysoko. I teraz wam pokażę, o co chodzi. Jeżeli mamy metalowe ściany, to jak wiemy, no metalowe ściany idą na 3 C4. No jeżeli sobie zaplantujemy to C4 na beton, to on po prostu wybuchnie i tak naprawdę jesteśmy już w totemie. To jest ważna rzecz, jak plantujecie bazy, możecie sobie po prostu nawet dojść do totemu przez same betony, jeżeli są wszystkie tak wysoko zbudowane. Kolejną ważną rzeczą jest to, że jak nawet betony są już nisko, tutaj nie patrzcie na te betony, jeżeli nawet są już nisko, ściany są wszystkie metalowe, no i już widać, że nie wejdziecie, dach załóżmy też jest duży, no to najlepiej wchodzić przez drzwi, bo jak wiadomo drzwi zawsze wybuchają na 1 C4. I jeżeli są ustawione koło siebie, a raczej tak jakby w rzędzie te drzwi, to wywali 3 do przodu, jeżeli są tak raz, dwa, trzy.
To jest bardzo ważna rzecz, bo na przykład do takiej dużej bazy dość możecie się dostać czasami na 1, 2, C4, już tak nieraz wchodziliśmy. To jest ważna rzecz. Jeżeli widzicie, że do bazy ciężko się dostać, zawsze próbujcie tymi drzwiami. Kolejną ważną rzeczą jest to, że jak na przykład przeciwnik ma duże ściany, wiecie, że tutaj się nie dostaniecie od betonu, czy tam pierwszą ścianką, możecie po prostu się na C4 podeprzeć, wspiąć raczej na nie i na przykład tak się wspiąć komuś na dach. Nie mówię tutaj tylko o tym jednym poziomie. Możemy sobie oczywiście, no tylko jeszcze musicie umieć skakać. Wtedy sobie możecie, no w każdym razie wiecie o co chodzi. Wchodzicie sobie po prostu po tych C4 na górę. Dobra, udało mi się, tylko spadłem. No, w każdym razie możecie sobie tak chodzić po tych C4, no i na przykład zaplantować tam na górę, przed co się dostaniecie do domu. No i tak samo głównie z dachem robić, bo zazwyczaj przeciwnicy, ogólnie ludzie budują słabe dachy. No nieważne jakby ta baza duża była, to od dachu i tak się zazwyczaj da wejść. Co wystarczy sobie sprawdzić. Dach zawsze idzie na jedno C4, nieważne czy jest drewniany czy kamienny. Możemy się po prostu tym C4 podbudować, nawet jeżeli jest to duży dom. Sobie właśnie na ten dach wejść. No i po prostu plantujemy sobie od dachu zawsze. Nawet możemy określić, gdzie jest totem poprzez właśnie patrzenie na działkę. Jeżeli jest mniej więcej na środku, to walimy na środku, tam zazwyczaj są totemy. Bo przeciwnik chce jak najwięcej miejsca upchać. No, jak widzicie, dach zawsze na jedno idzie. No i kolejną właśnie rzeczą jest to, że jeżeli chcecie komuś wejść na dach, to sprawdzajcie, jak są zbudowane działki, bo jeżeli działka sięga do końca właśnie, jeżeli budynki, a raczej budowle, co tam przeciwnik wybuduje, sięga do końca działki, możecie się podbudować z drugiej strony. No i po prostu kładziemy sobie beton, no i na nim budujemy właśnie to, co chcemy zbudować, czyli to do wspięcia się. Możemy oczywiście też zrobić drabinę, jak mamy żelaza, ale tak jest najlepiej. No i tak sobie po prostu wchodzimy tak naprawdę tam, gdzie chcemy. No, największe bazy nawet na górach często zapominają o tym, żeby postawić jakiś totem czy jakieś zabezpieczenie. No jak widzicie, w kilka sekund tak naprawdę możemy wejść na górę domu, no i tam plantować od dachu na sam środek. Przez co zaoszczędzimy naprawdę dużo C4. Kolejną taką ważną rzeczą jest właśnie sprawdzenie sobie, czy przeciwnicy mają garaż. Zazwyczaj jednak ci przeciwnicy mają garaż. Czy tam niekoniecznie przeciwnicy, może po prostu ludzie, którzy mają te bazy. No i jeżeli ten garaż już jest, to na pewno musi być on połączony z domkiem. Co prawda nie jest to zawsze, bo ja na przykład nigdy nie łączę garażu z domkiem. Zazwyczaj robię go osobno, żeby po prostu przeciwnicy nam nie zrajdowali i tego, i tego. Ale jednak jeżeli robicie już raid, to możecie sobie po prostu sprawdzić, czy jest garaż. Dzięki temu będziecie mogli wejść szybciej do domku, bo zazwyczaj garaż właśnie ma połączenie od razu z domkiem, nawet szybciej niż abyśmy wchodzili drzwiami. Teraz wam pokażę taki przykład może. Się trochę powtórzyłem, ale to mniejsza. Pokażę wam taki przykład. Mamy tu sobie bramę.
No i tutaj załóżmy właśnie jest nasz domek. Teraz wam może pokażę jeszcze, jak to mniej więcej wygląda naprawdę. No, może takie coś wystarczy. No i załóżmy, że tutaj jest właśnie nasz dom. Tam są drzwi różne, jakieś tam przejścia, dach mocny zbudowany i tak dalej. No a tu mamy po prostu schowane auto i tu od razu połączenie do naszego domku. No to wystarczy sobie po prostu wejść garażem. Plantujemy normalnie C4 na drzwi garażowe, bo one i tak wylecą na jedno. No a potem już na te drzwi, które prowadzą do domku. I powiem wam, że już nieraz tak rajdowaliśmy, dzięki czemu zdecydowanie szybciej dochodziło się do domku, do głównego totemu. To jest też taka ciekawostka, raczej taki tip właśnie, który pomaga wam rajdować. No i jak już jesteście w domku, to ważne, żebyście sprawdzali totemy, raczej ściany, gdzie jest położony totem. Czyli właśnie jesteście w środku domku, no wysadziliście pierwsze drzwi, pierwszą ścianę, pierwsze drzwi garażowe, cokolwiek, to nie zapominajcie o tym, że trzeba skanować. Bo dzięki temu możecie po pierwsze zobaczyć, gdzie są skrzynki, co też jest bardzo ważne, bo możecie sobie posprawdzać. Po drugie, czy tam przykład za tą ścianą nie ma maszyny albo owrągów, jakiegoś gówna po prostu pustego. I właśnie możecie sobie dzięki temu sprawdzić, gdzie ten totem jest położony. Jeżeli na przykład wchodzicie do takiego pomieszczenia, może sobie zbuduję. Wchodzicie sobie do takiego pomieszczenia. No i tak naprawdę... Dobra, może tak to zamuruję. No i tak naprawdę nie wiecie, no gdzie dalej iść, czy tam coś jest, czy tam, czy z tej strony. Może dam to jeszcze trochę wyżej, żebyście nie mogli, załóżmy. Chodzi mi o to po prostu, że nic nie widzicie, nie wiecie, o co chodzi. Nie wiecie, gdzie się dostaliście, macie tylko puste pomieszczenia. Puste pomieszczenie, no i załóżmy tam kilka drzwi. To pamiętajcie, żeby po prostu skanować, bo dzięki temu często możecie szybciej dojść do totemu i sobie wszystko właśnie zdobyć. I nie zapominajcie o tym rozlokowaniu działki. Bo jeżeli widzicie, że środek jest na przykład... Tutaj mamy działkę dużą, no i środek jest mniej więcej tutaj, no to zazwyczaj tutaj w tym miejscu na środku będzie totem, a nie gdzieś tam po bokach. No przeciwnik wie, no, że najtrudniej się będzie dostać na środek. I będzie się starał właśnie to zabudować. Dlatego pamiętajcie o tym. Właśnie czasami jeszcze kamienne ścianki schodzą na 1 c4. Teraz pokażę wam, jak to plantować. Jeżeli mamy na przykład tutaj kamienne i zaplantujemy sobie, no tak byle gdzie zaplantuję teraz. No sobie zobaczcie. Nie patrzcie na ten beton, bo teraz na to nie patrzę. Nie ma znaczenia nawet jak wybuchnie, ale zobaczcie sobie, że kamienna raz idzie na jedno, raz na dwa. Jak widzicie, teraz wybuchła i nawet nic nie zrobiła. A tu sobie z drugiej strony, albo po prostu może gdzie indziej, zaplantujemy dokładnie na środku.
Powinna pójść na 1 C4. Przynajmniej tak widziałem, że czasami ona pada. No, jak widzicie, wywaliło. Wywaliło na jedno. A może tam była ta pojedyncza. Zbuduję tu jeszcze raz. Ścianka. No i tak. Na środeczek. Jak widzicie tutaj, no nawet nie naruszona. Co jest aż dziwne. Nie wiem, czemu tak się stało. Ale to też nie zawsze, bo nie wiem, czy teraz wybuchnie. O, widzicie, teraz wybuchło. A jeżeli zaplantowalibyśmy ciut niżej, to też nie wybucha. Ja już wam to pokażę jeszcze raz. Jest po prostu zaplantowane niżej. Niestety w żelaznych i w drewnianych to nie ma znaczenia, bo drewnianej tak idzie na 1, a żelaznej tak na 3. O, widzicie, teraz nawet też wywaliło. No może to nawet nie ma znaczenia, gdzie dajemy, ale tutaj widzicie, wcześniej nawet nie drgnęła ta ściana. Jeżeli jednak dobrze postawicie mniej więcej na środku, to wywala ją. Dobra, może sprawdzimy sobie przy okazji żelazne. Czy z tym też się będzie dało tak zrobić, że jak postawimy... Ale nie, chyba nie, bo już nieraz plantowałem. Na przykład sobie zobaczycie, bo może nie wszyscy oglądali ten filmik, w którym testuję C4 na początku update'u. Jak widzicie, tutaj się też nawet nie zniszczyło. Chyba że to po prostu jakiś bug mam, że się ściana nie niszczy. <clears throat> Albo mam jakiś bug, albo coś się zepsuło. Zaplantuję jeszcze trzecią. Bo teoretycznie za trzecią powinno już wybuchnąć. Ale ona się nawet nie niszczy, chyba że to mówię, mi się coś zniszczyło. Z psuciem ścian. No, to mi się coś musiało zniszczyć, bo poleciała na 3 normalnie. No to jeszcze przy okazji, jak już testujemy te C4, to wam pokażę drewnianą, która zawsze wypada na jedną. To jest dość przydatne, bo czasami właśnie przeciwnik zapomni, albo po prostu nie starczyło materiałów, jedną ścianę zbuduje drewnianą, no i już tak jakby mamy bezpośredni dostęp do jego domku. No, jak widzicie, tu zawsze pada. A kamienna? Kamienna to zależy od tego, jak postawimy, bo jak widzicie przed chwilą Postawiłem, no nie wybuchło, a tutaj postawiłem i dwa razy wybuchło za pierwszym razem. Dlatego to już zależy od tego, jak wam ta C4 siądzie. Myślę, że te sposoby, które wam tutaj przedstawiłem, naprawdę ułatwią wam rajdowanie. Na pewno część z was już o nich wiedziała, dlatego tam możecie napisać w komentarzu, jakie wy jeszcze macie pomysły na to, żeby się lepiej rajdowało bazy. Ale myślę, że to są takie podstawowe rzeczy, bez których po prostu, no jak rajdujecie na pałę, walicie tylko w ściany, to zazwyczaj będziecie tylko tracić C4 i się denerwować. Dlatego myślę, że jak zastosujecie się do tych wszystkich rzeczy, bo wiadomo, to zależy od bazy. Bez sensu ja miał tu zbudować bazę, bo każda baza jest zbudowana tak naprawdę inaczej. Dlatego pokazałem wam tylko na takich przykładach, które ułatwią wam właśnie to rajdowanie. Jeśli się podobało, to zostaw kciuka w górę, zasubskrybuj mój kanał i możesz napisać też w komentarzu, co chciałbyś jeszcze zobaczyć w moich filmach. Także trzymajcie się i do usłyszenia.